Witam Was, kochani, serdecznie. Kula na bok. Trzeba łapać. I jestem w Intermarché. I zobaczcie, gdzie cukrzyka zawiodło. <laughs> Wiecie co, kiedyś nie byłem w ogóle za czekoladami. Nie byłem aż taki łakomczuk na czekolady. Odkąd mi nie wolno, to normalnie stoję, patrzę, a to jest moja ulubiona czekoladka, Nussbeisser. Bardzo ją lubiłem od wielu, wielu lat, odkąd tylko pamiętam. To jak się udało kupić taką czekoladę, bo kiedyś nie było tak łatwo, to właśnie tą. Bardzo ją lubiałem, polecam wszystkim, kto by chciał spróbować takiej właśnie czekoladki, kochani. No a ja idę jeszcze zobaczyć tam na kawy, bo są fajne kawy. Byłem na mięsnym, powiem wam, że nawet dobre mają mięso tutaj w tym Intermarché. Akurat w tym sklepie nigdy nie narzekałem, jestem już któryś raz z rzędu. Dobre mięsko mają, mają dobrą karkówkę. O, <laughs> dobrą karkóweczkę mają. Dobrą mają zwyczajną kiełbasę. Idę teraz zobaczyć na kawy, bo podobno nie ma lawat. Widzę kawę Davidoff, ale to tam może wam troszeczkę przybliżę. Zaszalejemy w sklepie, bo Davidoff kawkę też bym spróbował i bym wam powiedział co i jak. Chociaż z tą lawaccą muszę ostatnio uważać, bo tak jak mówiłem wcześniej, kurczę, wiecie, no niestety jak biorę leki na serce, to jak się napiję tej lawazzy, a to jest bardzo mocna kawa, także uważajcie, każdy, kto ma problemy z ciśnieniem, czy na przykład właśnie tak jak ja bierze leki na serce, to jedna łyżeczka na mały kubeczek, oczywiście, nie na półlitrowy kubeczek. To jedna łyżeczka wystarczy w sam raz, bo to jest bardzo mocna kawa. Więc teraz na razie mojej ulubionej kawy unikam Lavazzy i szukam sobie coś, co będzie równie smaczne, równie aromatyczne. Będzie mi trudno, bo dla mnie to była królowa kawy, bo taki bukiet aromatyczny, smakowy, to na razie nie znalazłem takiej kawy, która by była równa Lavazzy, ale chciałbym spróbować tego Davidoff, bo to jest też konkretna marka. Fajki Davidoff kiedyś sprzedawał. Jak paliłem jeszcze papierosy, to próbowałem Davidoffów raz na święta, bo one były bardzo, bardzo drogie, te Davidoff. A widzę, że jest i kawa Davidoff, to bardzo chętnie się tam przejdę i zobaczę na tą kaweczkę. A Wam życzę oczywiście dobrego popołudnia. Ja też po południu robię zakupy po pracy. Dzień dobry. Proszę Panią, co Pani sądzi o kawie Davidoff?
Oj, nie wiem.
Nie wie Pani? No to w takim razie z kierownikiem poproszę. <laughs> Malutki żarcik. Żenujący żart prowadzącego. Kochani, to ja kończę, idę zobaczyć tam na kawki, o tam.
A Wam życzę również dobrych zakupów po pracy, później szybko do domu, zjeść coś, odpocząć i zająć się tym, co lubicie najbardziej robić. Tego Wam życzę na dzisiejsze popołudnie. No i przepraszam z góry, że te vlogi będą tak w kratkę, ale będą, na pewno będą. Trzymajcie się, cześć.
I witam Was, kochani, serdecznie z samego rana. Dopiero co kawkę wypiłem, szorcika krótkiego dla Was nagrałem. Pokazuję Wam, jakby ktoś nie wiedział, puzzle, układanki, proszę bardzo. Wczoraj żeśmy układali, to znaczy ja się poddałem troszeczkę, wymiękłem na samym początku, ponieważ te duże puzzle ja przybliżę, żeby pokazać rozmiar, no to się układa bardzo szybko. To moment się układa, ale te tutaj takie maciupeńkie tyci tyci, tu jest akurat z 300 kawałków, <clears throat> to ja niestety wymiękłem, uciekłem, nie dałem rady. To jest praca właściwie Danusi. I Kajusi, tak, bo i Kajusia układała te puzzle, także ja od razu się przyznaję, bez kłamania, że wymiękłem. Ale to bardzo fajnie wygląda, zaraz to umieścimy na takiej fajnej tekturce. Tutaj mamy jedne puzzle, tutaj mamy drugie puzzle i tu Wam, kochani, chcę pokazać. Mamy trzecie puzzle, ale to jest chyba tylko dla hardkorowców. Harry Potter. To się składa aż z 1000.
To nie są puzzle.
Nie puzzle?
Nie, to jest gra.
A te puzzle z 1000 kawałków to gdzie?
No tam zaraz Kaja przyniesie, idź przynieś.
No, to Wam chciałem pokazać, że no 1000 kawałków, nie wiem kto to ułoży. Możecie się próbować w to zabawić, jeśli macie ochotę. Możecie sobie kupić.
Dragon Ball.
O, dziękuję Ci ślicznie. O, kochany mój aniołeczku. O, proszę, z Dragon Balla. Rysunek jest taki. Ja sobie nie włączyłem światła, no ale to nic, może zobaczycie. 1000 kawałeczków, takich malutkich. No, tutaj układały dziewczyny. No ile? Ze 2 godziny, nie?
Oj tak.
Danusia, 2 godziny będzie?
Będzie, no będzie za 2 godziny.
No, ze 2 godziny było układane te tutaj. A tu jest 300 kawałków, takich już pokazuję jeszcze raz, żeby ktoś się mógł przyglądnąć. Takie tyci tyci. Tutaj Kajusia ułożyła, ile ułożyłaś?
Malutkie, no a te większe.
10 minut, tak?
5 minut.
5 minut układała. Tu są dłuższe kawałki. Tu 2 godziny. No myślę, że tutaj kilkanaście godzin, nie?
No tutaj to już by było.
Kilkanaście godzin.
Oj, ale ja się chyba nie podejmę tego. <laughs>
Ja się też nie podejmę, bo ja się nawet nie podjąłem, kochani, układania tego.
My próbowaliśmy, ale to tam 2 tygodnie temu, ale nic z tego.
Aha, z chłopakami.
Nic z tego.
Z chłopakami, no a my się chyba nie podejmiemy, co? Z 1000 kawałków, ale jeśli ktoś lubi, ja lubiłem na przykład modelarstwo.
Mhm.
No, chodziłem do takiego miejsca w Krakowie, gdzie się nazywa Pałac Kultury Młodzieży i tam każdy mógł rozwijać swoje pasje. Albo malował, albo układał puzzle, albo sklejał samolociki. To bardziej lubiłem sklejać samolociki. No tego się nie podejmę od razu, mówię, nie będę ściemniał. Z 1000 kawałeczków podejrzewam, że te kawałeczki są takie same jak i tutaj. Tyci, tyci malusieńkie. Ale bardzo fajnie to wygląda. Udało się. O, tu jest rysunek i później układamy. Dobrej niedzieli. Jeśli ktoś ma, tak jak mówię, ochotę.
O, Kajusia jeszcze jedne przyniosła, zobacz.
O, i jeszcze jedne. Uuu, to tego nie widziałem. No, tutaj jest...
Są jakieś 3D w ogóle.
Tu są jakieś 3D. O kurcze. No faktycznie. I takiego tygrysa. Proszę bardzo.
To jest leopard.
Gepard Jester. Naluj się ze mnie gość. Żyje, spoko. Tak. O, jest 3D, żeby nie było. No, piękne puzzle, ale to trzeba mieć cierpliwość.
Mhm.
No, 1000 kawałeczków. Wiecie, ile to się układa?
W 10 godzin.
No. W 10 godzin, no.
Albo 10 dni.
Albo 10 dni.
Albo miesięcy.
No, ktoś... Ile komu pasuje po prostu. Ile kto wytrzyma.
Albo 10 lat.
Może i 10 lat być. No, także kochani, taka propozycja nasza wspólna na niedzielę. Kto ma ochotę, kto ma takie puzelki w domu, może się zabawić. O wiele lepsze, myślę, wydaje się, dla całej rodziny niż siedzenie przy komputerze, nie?
No pewnie, że tak.
To nie ma co porównywać.
A my ostatnio non-stop w co gramy, Kaja?
Tak. A właśnie, w co my gramy? W Uno. No, gramy w Uno.
Uno świnki Pepki.
No i świnki Pepy lecą. Zabawa przednia, polecam. Ja też nie grałem, zacząłem grać. Zabawa jest niesamowita. Wszyscy jesteśmy zadowoleni, szczęśliwi, bo to jest bardzo fajna gra. Niby dla dzieci, ale powiem wam, że frajda jest niesamowita. Także taka moja propozycja na niedzielę. O, dziękuję bardzo ci ślicznie, kochany mój aniołeczku. O, żeby nie było, karty są. O, to ja rozerwałem, no bo któż by inny otwierał karty w taki sposób? Wiadomo, że ja. No, bo to ja rozerwałem. Także taka gra Uno, polecam. Tutaj mogą grać ile? 8 osób, nie Danusia? No. 8 osób może grać, także cała rodzina. Siedzicie, bawicie się. Jak za oknem jest wichura, deszcz i tak dalej. I zimno. U nas jest, no u nas jest zimno, wichury już nie ma, nie pada, ale jest zimno. Także taka zabawa dla całej rodziny mi się wydaje, że jest jak najlepsza, jak najbardziej trafiona właśnie w weekend i nawiązują się fajne więzi, można się zabawić i można się pośmiać. Niech się komputery schowają. My będziemy na pewno dzisiaj grać wszyscy w Uno.
We czwórkę.
I Makao. I Makao. I we czwórkę, no, we czwórkę. No i w Makao będziemy grać. Dobrej niedzieli.
I jeszcze raz pokazuję, jak można się fajnie i miło bawić. Tak jest. Mopsik, klopsik.
Witam serdecznie, dzień dobry, cześć. W niedzielę puszczamy chmureczkę. Słoneczko jest, bardzo miło się zrobiło, lekki wiaterek. To i ja zrobię lekki wiaterek. Kurde, przepyszna ta truskawka jest. Maciupeńką chmureczkę puszczamy. Kochani, zachęcam do wyjścia z domu. Tak jak nawet i Agusia na swoim vlogu mówiła. Pozdrawiam. Agusię zachęcam do odwiedzenia kanału Agi. Kolejny dzień, przypominam, kanał się nazywa. I też chyba wspomnę o tym, że warto wyjść z domu, kochani. Jest niedziela. Jeśli macie taką pogodę jak ja, proszę bardzo. Pokazuję niebo. Słoneczko. O, troszeczkę słoneczko. O, tak. Świeci pięknie. Więc można się ubrać. O, ja się nawet zapnę. Można się ubrać i można wyjść. Jak widzicie, nie jestem w kurtce, nie w czapce, bo się ociepliło, tylko że taki mocny wiaterek wieje. Ale postanowiłem coś ponagrywać do Was, przywitać się. Dzisiaj robiłem takiego szorcika króciutkiego. Ktoś mnie tutaj w komentarzach namawiał, żeby takie szorciki robić. Ja w tych szortach, powiem Wam, tak się średnio jakoś czuję. To mi trochę przypomina takie działanie, jak na Instagramie robiłem. No ale zrobiłem, czemu nie, spróbować warto. Ja tam szorcików mam, ale to jest bardzo, bardzo mało. Wolę powlogować i wolę Was właśnie zachęcić, żebyście sobie wyszli gdzieś na spacer z rodziną, z psem, z przyjacielem, kogokolwiek macie, a jak nie macie, to po prostu sobie wyjść samemu na spacer, przejść się, poukładać różne myśli w głowie, różne plany, naładować pozytywnie akumulatory i zaczniemy razem nowy tydzień, kochani. Myślę, że z dobrą energią. Myślę, że z dobrą energią, bo to właściwie o to chodzi. Co do tych układanek, co do tych puzli, to tak jak mówiłem, puzzle no nie są moją dobrą stroną. Nie za dobrze się w tym czuję, ale na przykład graliśmy w Monopoly. Pamiętacie taką grę? To jest gra, która <clears throat> może się będziecie śmiać, że ja w takie gry gram, ale ja je pamiętam z dzieciństwa. I się kupowało hotele, koleje, wodociągi, elektrownie atomowe. No, później jak się już wykupuje całe państwo, na przykład się ma, dajmy na to Włochy, można postawić hotele, kolejny gracz, który rzuca kostkę i akurat tam, dajmy na to, wyrzuci 6, przejeżdża 6 pól, zatrzymuje się u was, na przykład we Włoszech, płaci wam za za pobyt w waszym hotelu i w waszym państwie. Powiem wam, że świetna zabawa. Ja w to dawno nie grałem, dlatego o tym mówię tak. No jestem taki podemocjonowany, bo mi się przypomniały najmłodsze lata i to Monopoly, jeśli ktoś ma, albo wasze dzieci gdzieś tam jeszcze w szafach mają, wiecie, pochowane, to zachęcam, żeby to, że tak powiem, zdmuchnąć z tego kurz, wsiąść całą rodziną i zagrać, bo myśmy grali, grają dziewczyny nadal. Bo ja niestety zbankrutowałem, przegrałem, nakupiłem hoteli, nie kupiłem sobie wodociągów, nie kupiłem sobie elektrowni atomowej, wydałem kasę, nikt się u mnie nie zatrzymał <laughs> i bankrut. Także bardzo fajne, bo to się przypomina po prostu, tak jak mówię, te najmłodsze lata, a co za tym idzie również takie fajne, miłe chwile, do czego nawiązuję, żebyście się po prostu oglądając tego vloga naładowali pozytywnymi emocjami, kochani, pozytywnymi, spróbowali mojego pomysłu lub po prostu wyjść na spacer, a jak macie, tak jak mówię, gierkę, zagrajcie. Można zagrać w warcaby. Muszę wam powiedzieć, że o wiele większa frajda granie w takie Monopoly niż siedzenie przy komputerze. Każdy zamykany w swoim świecie i gra i nikogo nie dopuszcza. O wiele, o wiele, o wiele lepsze są takie gry planszowe, gry w karty, tak jak żeśmy grali wczoraj w Makao. Niby dla dzieci, niby prosta gra, ale daje tyle frajdy, że szczerze wam, kochani, polecam naprawdę taką zabawę. Wiem, że dużo osób, które mnie ogląda, mają swoje rodziny, mają swoje dzieci. Nieważne ile mają lat, siadacie do stołu, naprawdę zachęcam. Tam w Makao, o ile się nie mylę, to nawet 8 osób może grać. Także śmiało cała rodzina sobie pogra, powygłupiacie się, pożartujecie, pośmiejecie się. Ja dawno już czegoś takiego nie przeżyłem i dlatego jestem taki <laughs> zadowolony, <laughs> jak dziecko właściwie, bo się tam różne rzeczy też przypominały fajne. Także taki pomysł na niedzielę wam podsuwam. Możecie to spróbować w następnym tygodniu, w następnym weekendzie sobie pograć w takie gry planszowe. Mówię wam, niezapomniane wrażenia, duża frajda. Także tego wam życzę i życzę wam oczywiście dużo, dużo zdrówka, kochani. A ja zaraz będę uciekał, bo troszeczkę ten wiaterek daje czadu. Zimy oczywiście nie ma. Takie jest przedwiośnie w tej chwili, słoneczka dosyć sporo, ale wiaterek jest lodowaty. Chciałbym się wybrać i wybiorę się niedługo na fajny spacer. Pokażę wam fajną panoramę. Tylko żeby tam dojść, no to tak, wiadomo, muszę wziąć dwie kule.
I musi być dobra pogoda, bo ja o tych kulach niestety za szybko nie chodzę. A teraz jest tak zwariowana pogoda, że raz pada deszcz, raz świeci słońce, przepraszam bardzo, a raz sypie śniegiem. Także no wiecie, ja tutaj priorytet u mnie to zdrowie, muszę na siebie bardzo uważać, więc czekam na taką już stabilniejszą pogodę, takie, że tak powiem, grubsze przedwiośnie. O, tak bym to nazwał, żeby ta pogoda była bardziej stabilniejsza, wtedy się wybiorę na dłuższy spacer i pójdziemy sobie w bardzo piękne miejsce, gdzie będzie piękna panorama, gdzie będzie las, gdzie będzie można sobie popatrzeć, porozmawiać, porozmyślać, bo tym Was chciałbym zarazić w swoich vlogach, żebyśmy się cieszyli tym, że możemy wyjść z domu o własnych siłach, że w ogóle wychodzimy z domu, na tyle jesteśmy zdrowi, że możemy wyjść, żebyśmy się cieszyli, wiecie, z pozoru takimi pierdołami, no bo właściwie, no ktoś by powiedział, no, że świeci słońce, jest rześki, słoneczny poranek, no co, no to co, jak to co? Tym się należy cieszyć, bo to jest naprawdę piękne. Tak jak ja zawsze powtarzam we vlogach, że nie wierzę w to, że ktoś nie ma czasu się chociaż na chwilę zatrzymać. Bo jak się patrzy na ulicy, wszyscy ze smartfonami. Każdy gdzieś tam coś czyta, każdy coś pisze. Nawet ludzie jadąc samochodem używają smartfonów, mimo że nie wolno. No, czy czekają na dziecko pod szkołą, wiele razy widziałem, siedzi w samochodzie, ciupie w internecie, nie? Nie wierzę, że ktoś nie ma chwili, żeby się zatrzymać, odłożyć telefon, odłożyć internet na bok i popatrzeć właśnie na to przepiękne słoneczko, naładować pozytywnie akumulatory i cieszyć się, że to świeci słońce. Po prostu się nauczyć tym cieszyć, takimi rzeczami z pozoru błahymi, ale wiecie, codzienność się składa z drobnostek, prawda? Tak, że drobnostka optymistyczna tu, drobnostka optymistyczna tam i to się składa w jedną całość i daje nam później wgląd w cały dzień. I ktoś się zapyta, jak dzisiejszy dzień minął. A bardzo dobrze, byłem na spacerze, zatrzymałem się na chwilę, patrzyłem na przepiękne słoneczko i już jest inaczej, już ten człowiek nie jest tak naładowany jakąś złością, jakimiś tam złymi emocjami, złymi myślami i mamy siłę do rozwiązywania problemów. O to mi głównie chodzi. Ale świeci to słoneczko prosto, ja się muszę odsunąć, bo aż mnie razi po prostu. No, także takiej niedzieli Wam życzę, takiego sposobu myślenia i nastawienia do wszystkiego i powinno być dobrze. Następnego vloga, tak jak mówię, ja to tak sklejam z różnych dni teraz, no bo brak czasu, praca, nie mam za bardzo czasu na to. Także, kochani, przepraszam, ale to będzie takie sklejanie vlogów z kilku dni. No ale ktoś tutaj pisał w komentarzu, że nie szkodzi, najważniejsze, że jest. No i to mnie bardzo cieszy. Jest i będzie. O, tyle Wam chciałem powiedzieć. Dobrej, fajnej, serdecznej, miłej niedzieli Wam życzę i do zobaczenia następnym razem. Cześć.
Dzień dobry, dzień dobry, witam Was, kochani moi widzowie, z samego rana. Oczywiście kubeczek mój ulubiony jest. Stuk puk kubeczkami, bo dawno nie było. Za oknem jeszcze jest tam ciemno. Wszystkim, którzy idą do pracy, którzy jadą w tej chwili do pracy, życzę dobrego dnia, dobrego dnia w pracy. W fajnym takim gronie ludzi, żeby Wam ta praca szybko minęła, żebyście przyszli do domu, odpoczęli, zjedli jakiś fajny obiad i odpoczęli w taki sposób, jak najbardziej lubicie. A teraz stuk puk kubeczkami. To jest naprawdę pyszne. Maxwell House oczywiście zapijam się, Lavazza na razie poszła na bok. Tak jak wspomniałem w poprzednich vlogach. No, jest dla mnie trochę za mocna, także kto będzie pił Lavazzę, to niech uważa. Na zakupach byłem, to Wam sfilmowałem to wszystko. Byłem oczywiście przy kawach. Kochani, chciałem Wam jeszcze pokazać sprawcę wczorajszego, bo wczoraj była niedziela. I jak wiecie, kompletuję teraz z różnych dni vlogi i wczoraj pochłonęła nas gra planszowa, którą na pewno wiele z Was po prostu kręci się może łezka nawet wokół na wspomnienie tej gry planszowej, bo ona była kiedyś w innym ustroju politycznym bardzo dobrze znana. Proszę bardzo, żeby nie było. Pamiętacie tą grę? No. Nie zwracajcie uwagi na pudełeczko, no bo tak jak mówię, pudełeczko również ma, no, wiecie, ze 30 lat, nie? Ale na pewno pamiętacie tą grę. Także ja Wam serdecznie, szczerze, z całego serca polecam taką grę, bo zabawi się cała najbliższa rodzina. Kogo macie w domu, bo tu można grać kilka osób. I no jest naprawdę dużo frajdy. Przy tej grze przypomniały mi się najmłodsze lata, a co za tym idzie, różne fajne sytuacje. Naprawdę buzia mi się do tej pory uśmiecha. Polecam takie gry. O wiele lepsze niż gdzieś tam ktoś indywidualnie na komputerze, słuchawki na uszach i siedzi sam i ciupie. Taka gra jest o wiele lepsza, mówię Wam, z wielu powodów, także polecam, jeszcze raz pokazuję. O. Eurobiznes i ona się jeszcze tam inaczej nazywała, ale to różniły się tylko nazwy, a tak naprawdę to było wszystko to samo. No i tam graficznie chyba te pieniądze, czy tam hotele i domy troszeczkę inaczej wyglądały, które się później stawia, buduje, pobiera się opłaty za wizytę w naszym hotelu. No mówię Wam, frajdy co niemiara, także kto ma dzieci, to niech ich nauczy tej gry, bo na pewno można kupić jeszcze. Jest w ogóle tutaj też u nas sklep Bardzo fajny. Pozdrawiam tego pana, jeśli mnie ogląda, bo byłem u niego w sklepie. Mnóstwo gier planszowych, mnóstwo puzli. Także ja wam w ogóle muszę pokazać, ileśmy tego nazbierali. Proszę bardzo. O! Zobaczcie. Same puzzle. Te, tak jak mówiłem, 1000 kawałków, ja się tego nie podejmuję. 300 kawałków też się nie podejmuję, bo to drobny, drobny maczek. Także, ale jeśli ktoś ma odwagę, może spróbować. Polecamy <coughs> taką dobrą zabawę. Nawiązują się takie fajne, fajne relacje przy takich grach. Niech się schowa gra na komputerze przy takich właśnie grach planszowych. No i takim optymistycznym porankiem Was zostawiam. Będę dalej nagrywał, oczywiście kompletował materiały. Dobrej pracy, ja też idę do pracy. Stuk puk jeszcze kubeczkiem i dobrego startu w nowy tydzień, dobrych humorków. Dziękuję Wam za uwagę, dziękuję, że mnie oglądacie. Dziękuję wszystkim tym, którzy ze mną zostali i piszą miłe komentarze, bo na tym to wszystko polega, żebyśmy się tutaj spotykali, żeby było miło. Ja to zawsze powtarzałem, zawsze. A jak ktoś jest niemiły, no cóż, no to się z nami nie bawi i bye bye z naszej piaskownicy, nie? No bo co mamy innego zrobić? No powiedzcie, co można innego zrobić? Powiedzieć bye bye i tyle. A my bawimy się dalej. Stuk puk. A kurczę, jak ona fajnie pachnie. Powąchajcie sobie Maxwell House, to zobaczycie, jak pięknie pachnie. Dobra, a teraz łyk. Kawasiku zapalić <laughs> i do pracy. Dalej nie dokończę, bo jeszcze się to powiedzonko składa z innej części. No ale to może nie wypada tak mówić, nie? Dzieci mnie może oglądają. <laughs> Kawasiku zapalić i do szkoły. O, no i na tym może zakończę, bo mnie głupawka jakaś z samego rana bierze. Trzymajcie się. Do zobaczenia. Cześć, do później. I dzień dobry, witam serdecznie. Stuk puk kubeczkami, kolejny dzionek. Piesek jest tu koło mnie. Gdzie jest kawa? Jest. <laughs> Dzisiaj Joe Biden przyjeżdża do Polski. Mam nadzieję, że mi się uda ten materiał skleić i puścić jeszcze dzisiaj, czyli we wtorek, bo mam podgląd tutaj na wiadomości i patrzę cały czas. Także no, niesamowite wydarzenie, ale póki co stuk puk kubeczkami i napijmy się kawki.
Jak widzicie, kubeczek jest tradycyjny dzisiaj. Mam kubków tyle, że mogę pić, słuchajcie, ile mi się podoba. <laughs> Codziennie w innym kubku. I to bardzo lubię, bo na punkcie kubeczków, miseczek i takich filiżanek to mam prawdziwego fioła, kochani, prawdziwego fioła. Chciałem Was przywitać taką dobrą, fajną energią. No tak jak mówię, podgląd mam, pewno Wy też śledzicie wydarzenia na bieżąco w serwisach informacyjnych. Ja bardzo lubię serwisy informacyjne pooglądać, zwłaszcza rano. Nawet jeśli się gdzieś człowiek spieszy, idzie do pracy, to chociaż na chwilę gdzieś tam w tle sobie lecą, można szykować kanapki, można się napić kawki. No powiem Wam, że wydarzenie niesamowite, no bo w przeciągu roku, tak jeszcze chyba nie było nigdy, nie, że prezydent Stanów Zjednoczonych dwa razy nas odwiedzał. Bardzo dobrze, myślę, że dla naszego kraju to też będą jakieś korzyści. Bardzo dobrze, że przyjeżdża, tak ja uważam. Ale dla tych służb, które to muszą wszystko dopilnować, dopiąć na ostatni guzik, kwestie takie organizacyjne, no to jest spore wyzwanie, ale u nas jeszcze bezpieczniej, ale jak on tam w Kijowie był jeszcze, kurczę, to jest dopiero wyzwanie. To jest dopiero niesamowite wyzwanie, żeby zapewnić prezydentowi Stanów Zjednoczonych bezpieczeństwo. No naprawdę chylę czoła przed tymi wszystkimi ludźmi, którzy pilnują tego bezpieczeństwa i pewno przestrzeń powietrzna zamknięta i morska, i lądowa. No naprawdę jest co robić i chylę czoła, bo to się tylko tak wydaje, ale jeśli się pracuje w takich służbach mundurowych, no wszyscy są postawieni na równe nogi i spore wyzwanie, spore wyzwanie. A ja się teraz napiję kawki i pożyczę Wam fajnego dnia. Zaczyna się rozjaśniać. Tam za oknem zaczyna się rozjaśniać. Pora zacząć nowy dzionek. Oczywiście życzę Wam jak najlepszego, fajnego dzionka z humorkiem, głowa do góry i żebyście mieli dużo sił do rozwiązywania codziennych problemów, takich zwykłych codziennych problemów, bo nie wierzę w to, że nikt nie ma problemów. Wszyscy je mają, jedne mniejsze, drugie większe, ale wszyscy je mamy i z uśmiechem, trudno, nie udało się, próbujemy jeszcze raz. Tak podchodzimy do życia i tą dobrą właśnie energią chciałem zakończyć tego vloga. Kawkę już kończę i widzimy się ponownie znowu za parę dni, bo niestety, jak wiecie, czasu mało mam w tej chwili. Praca, praca i praca. Ale staram się jak mogę, żeby skleić chociaż tego vloga. Dlatego teraz tak króciutko, wiecie, bardzo króciutko będę gadał, bo właśnie brak czasu, kochani, brak czasu już się rozjaśnia, trzeba się zbierać. Dobrego, jeszcze raz, fajnego, zdrowego dnia Wam życzę. Tego co zawsze, od tego zaczynam, po prostu dobrego, zdrowego dnia i na tym kończę. Dobrego, również zdrowego dnia dla wszystkich Wam życzę. Kaweczkę już prawie wypiłem.
A dziś na obiad chyba będzie żurek, taki przepyszny żureczek z kiełbasą. A, i nie, żurek będzie nie w proszku, tylko z butelki taki. A, wiecie, prawdziwy żur, także taki rąbek tajemnicy zdradzę, co będę jadł na obiad. Jeśli lubicie, to kupujcie żurek, tylko tak jak mówię, nie w proszku, tylko taki w butelce. Dopijam kawkę, jem śniadanie i do pracy. Trzymajcie się. Cześć.